Cześć, z tej strony Dawid Zieliński. Dzisiejsze wideo jest zapoczątkowaniem dziewięćdziesięciodniowego wyzwania na YouTubie. Zapraszam Ciebie do krótkiej prezentacji, powiem, dla kogo to jest, dlaczego robię to wyzwanie, co mnie przekonało, czy co spowodowało, że w ogóle takie wyzwanie powstało. No i jak Ty możesz też na tym skorzystać. Dlatego zapraszam Ciebie do bardzo krótkiej prezentacji. Czyli dziewięćdziesięciodniowe wyzwanie na YouTube. Jeżeli zostaniesz do końca, też przygotowałem dla Ciebie prezent. Ogólnie kto najbardziej skorzysta na takim wyzwaniu? Będę pokazywał tutaj lejki sprzedażowe. Będę pokazywał, w jaki sposób ustawiać reklamy, na co zwracać uwagę w reklamach na Facebooku. Czyli przejdziemy całą ścieżkę klienta, jeżeli chodzi o sprzedaż kursów online, jeżeli chodzi o sprzedaż e-booków, czy jakieś nagrane webinary lub inne produkty cyfrowe. Czyli najbardziej skorzystają te osoby, które sprzedają właśnie takie produkty. Akurat jeżeli chodzi o kursy online czy produkty cyfrowe, jest to mój konik, ale również osoby, które sprzedają usługi czy pojedyncze produkty fizyczne, to zasada tworzenia reklam czy zasada ustalania lejków sprzedaży jest bardzo podobna. Są tam niektóre elementy, na które trzeba zwrócić uwagę i troszeczkę inaczej zrobić. Natomiast wiedza, którą chcę się podzielić w tych dziewięćdziesięciu dniach wyzwania, zdecydowanie pomogą każdej osobie z tej grupy. Natomiast jeżeli jesteś z e-commerce'a, czyli prowadzisz duży sklep internetowy, to zdecydowanie tutaj akurat te materiały nie będą dla Ciebie pomocne, ponieważ nie będę mówił o katalogu produktowym, czy nie będę pokazywał, w jaki sposób feed produktowy ściągnąć czy z WordPressa, czy z innej, innego systemu, gdzie masz postawiony swój sklep internetowy. Natomiast jeżeli interesuje Ciebie, w jaki sposób sprzedawać konkretny produkt w Twoim sklepie e-commerce'owym, to również to dziewięćdziesięciodniowe wyzwanie będzie dla Ciebie korzystne, czyli na pewno skorzystasz z informacji, które będę tutaj przekazywał. Cała historia, cała sprawa, jeżeli chodzi o takie dziewięćdziesięciodniowe wyzwanie, pojawiła się w mojej głowie, jak byłem na Malediwach. Będąc na wyjeździe na Malediwach, prowadziłem normalnie usługi reklamowe. Niestety w trakcie kampanii mojego klienta, gdzie półtorej miesiąca, nawet już dwa miesiące prowadziliśmy taką kampanię rozgrzewającą i doszliśmy do okienka sprzedażowego. W okienku sprzedażowym, gdy zaczęła się sama sprzedaż, Facebook zablokował nam konto reklamowe. Nie było to spowodowane jakimiś złymi ustawieniami reklam, czy może to, że złamaliśmy w jakiś sposób regulamin Facebooka. Wszystko było robione zgodnie z prawem, jak to mówią. Natomiast Facebook, czy bot Facebooka stwierdził, że łamiemy regulamin i zablokował nam konto reklamowe.
Na szczęście udało się w bardzo szybkim czasie, czyli po czterech godzinach, odzyskać takie konto reklamowe. Natomiast mieliśmy może szczęście, może kwestia doświadczenia, w jaki sposób takie konto reklamowe odblokowywać. Natomiast gdyby nie udało nam się takiego konta reklamowego odblokować, no to prawie całe dwa miesiące ciężkiej pracy można powiedzieć, że by zostały zniszczone, bo po prostu bot Facebooka postanowił zablokować takie konto reklamowe. Dlatego zawsze uczulam, i tutaj też to zrobiliśmy z klientem, żeby tworzyć bazę newsletterową lub inne źródło, gdzie zbierasz też osoby, które mogą być Twoimi potencjalnymi klientami. W tym przypadku my skupiliśmy się bazy, na bazie newsletterowej i na szczęście nawet gdyby to konto było zablokowane, to klient mógłby dokończyć sprzedaż za pomocą newslettera. Nie byłyby to pewnie takie wyniki jak za pomocą dodatkowo reklam jeszcze, ale na pewno nie byłoby sprzedaży na poziomie zero złotych. Tak? Czyli gorąco Was zachęcam do tego, żeby tworzyć takie źródło dodatkowe. Dlatego ja postanowiłem, że będę takie źródło dodatkowe tworzył na YouTubie. Ponieważ to nie jest koniec historii, jeżeli chodzi o tego klienta. Po tygodniu, jak już zbliżaliśmy się do ostatnich dni sprzedaży, czyli do okienka sprzedażowego, okazało się, że Facebook zaczął odrzucać reklamy, które znowu były zgodne z regulaminem, wszystko było ok, no ale Facebook postanowił, że jednak trochę nam popsoci i te reklamy zablokował. Po walce z Facebookiem, po pisaniu do supportu, po weryfikacji tych reklam okazało się, że wszystko jest ok i na szczęście taka kampania została zrealizowana do końca według sztuki. Natomiast to, co do mnie dotarło, że budowanie swojego biznesu na zasadzie, że wszystkie jajka wkładam do jednego koszyka, jest bardzo, ale to bardzo ryzykowne. Ja sam osobiście mam dzisiaj bazę newsletterową, mam grupę na Facebooku i też sprzedaję za pomocą reklam na Facebooku, plus dodatkowo moje, mój biznes składa się z usług, czyli prowadzę też reklamy dla swoich klientów. Natomiast chcę bardziej wyjść, uniezależnić się, nie być taki zależny od Facebooka, dlatego tworzę dodatkowe źródła, gdzie będę zbierał moich potencjalnych klientów. W tym przypadku, jak powiedziałem wcześniej, jest to YouTube. dziewięćdziesięciodniowe wyzwanie Nie bez powodu zostało przeze mnie wybrane, ponieważ to pozwoli mi tworzyć ciągłość, czyli tworzenie kontentu, ale takiego ciągłego. Ponieważ zawsze coś wypada, a to klientowi trzeba ustawić, a to trzeba coś zobaczyć, a to sprawdzić w reklamach, może coś dodatkowego jeszcze wypadnie, czy takie czasami nawet rzeczy, które nie muszę na dzień dzisiejszy robić, one zaczynają mieć priorytet. Dlatego postanowiłem wyjść przed szereg i stworzyć dziewięćdziesięciodniowe wyzwanie, gdzie po prostu to mnie zmusi do tego, żeby tworzyć content i żeby on był regularny. Dlatego przez dziewięćdziesiąt dni będziesz codziennie widział wideo, które będzie pojawiało się na tym kanale YouTube. Będzie to z różnej tematyki, z automatyzacji mailingowej, z lejków sprzedaży, z narzędzi marketingowych, głównie z reklam na Facebooku. Czyli będę mówił o tym wszystkim, co jest potrzebne i na co warto zwrócić uwagę, jeśli chodzi o cały lejek sprzedażowy kursu, e-booków, produktów cyfrowych, usług lub pojedynczego produktu. Dodatkową zaletą takiego dziewięćdziesięciodniowego wyzwania jest recycling treści. Jeżeli chodzi o takie wideo, to później to, co planuję, to też wysyłać wiadomości do newslettera, który posiadam, czyli do bazy mailowej, że powstają kolejne lekcje, z których mogą korzystać. Dodatkowo będzie też to używane na grupie na Facebooku, na fanpage'u, no i też stworzę blog na zasadzie wideo i pod nim będzie transkrypcja tekstu. Czyli dzięki temu, że stworzę takie wideo, później powstaną inne materiały na inne kanały. Dodatkowo będzie to budowanie zasięgów, w tym przypadku na YouTubie, czy też w Google'ach, sprzedaż moich usług i platformy Adsflix, w której uczę osoby od A do Z, początkujące osoby od A do Z, w jaki sposób tworzyć skuteczne reklamy na Facebooku. Czyli też dzięki temu, że będę tworzył zasięgi, będę docierał do większej ilości osób i oczywiście będę proponował też swoje produkty i usługi. No i też dzięki temu nauczę się przekazywać wiedzę przed kamerą, żeby wyrażać swoje myśli, żeby one były bardziej zrozumiałe, bardziej proste dla, dla Was. I ostatnim takim dla mnie punktem ważnym, dlaczego podjąłem się dziewięćdziesięciodniowego wyzwania, jest, żeby też dodatkowo testować różne mechanizmy na YouTube Ads, czyli w jaki sposób jeszcze lepiej reklamować się na YouTubie. A teraz czas na prezent, który obiecałem, czyli pobierz checklistę skutecznej reklamy na Facebooku. Znajdziesz link na dole w opisie pod tym wideo. Jest to checklista, którą ja osobiście używam, jak ustawiam reklamę dla siebie lub dla swoich klientów. Wypracowana przez pięć lat, ponad już mojego doświadczenia, jeżeli chodzi o reklamę na Facebooku. Myślę, że dzięki niej ustawisz skuteczne reklamy No i popełnisz mniejsze błędy, a dzięki czemu nie wtopisz kasy na błędy, które po prostu możesz w łatwy sposób ominąć, idąc krok po kroku z taką checklistą. Ona jest bezpłatna, dlatego pobierz na dole taką checklistę i widzimy się w kolejnych wideo w dziewięćdziesięciodniowym wyzwaniu. A jeśli chcesz dołączyć do takiego wyzwania, co gorąco Ciebie zachęcam, to napisz w komentarzu poniżej, że dołączasz i razem ze mną przez dziewięćdziesiąt dni tworzysz content. Nie musi to być na YouTubie, może to być wpis blogowy, może to być post na Facebooku, na grupie lub inne dowolne źródło, które wybierzesz, ale clue jest takie, żeby przez dziewięćdziesiąt dni ciągiem każdego dnia tworzyć jeden content. Widzimy się jutro. Do zobaczenia. Cześć.